Hej wszystkim, ja jestem Wojtek, dzisiaj kolejny odcinek z BRAWL Stars i kolejny odcinek, ponieważ ja sobie tutaj uzbierałem 23, jesteśmy tutaj po otworzeniu całego karnetu, ja uzbierałem 23 big boxy, tutaj mam dużo misji, ich robić nie będziemy, ponieważ mam już bardzo dużo tutaj tych big boxów. Mam tutaj 2000 star coinsów, a więc będziemy sobie mogli kupić jednego megaboxa. Ponieważ przed chwilą zabrali mi pucharki i dali mi star coinsy. Dobrze. Ja tutaj mam tyle pucharków. O, widzicie, ile mi zabrali pasku? A więc dobrze, przejdźmy do kupienia. I ja ogólnie brakuje mi tylko 6 postaci i niedługo dojdzie nowa postać, która możliwe, że będzie na tym karnecie. Jak dzisiaj trafimy Maxa, to pozostaną mi tylko legendy do trafienia. A moim życiowym celem jest trafienie legendy, więc mam nadzieję, że wierzycie, że mi się kiedyś uda. Przejdźmy do kupienia. Uwaga. Pierwszy megabox. Uwaga. Co? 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 Dobra, widzowie, jeśli tu będzie postać, to ja jestem teraz bardzo szczęśliwy. Uwaga. Ale ja myślę, że będzie Star Power pewnie. Uwaga. Świeci się dosyć mocno. Uwaga. No wiedziałem, że będzie. Nie wiedziałem, że nie będzie postaci. Bo ja prawie wszystkie postacie, zobaczcie, mam tutaj na tym, jak ja prawie wszystkie postacie mam na Star Powerach. I jak ja tutaj chyba teraz nie będę ich ulepszać, bo będę miał większą szansę na trafienie postaci. Więc dobrze, przejdźmy do Big Boxów. Mam ich trochę, no w sumie 23, a więc przejdźmy do otwierania. Uwaga, trójka. Okej. Trójka. No chociaż jedną czwórkę by dali. Trójka. Trójka. No dawaj. No i trójka. Jak miło, same trójki. A tutaj nawet dwójka, no naprawdę. Dalej dwójki, nawet trójek, która nie ma. Ale no chociaż jedną czwórkę. Ja bym chciał postać stąd. Jedną czwórkę. A zakładam, że nawet jeśli będzie czwórka, to nie będzie postaci. No jeszcze trochę ich mamy, więc jedna czwóreczka się trafi. Jedna czwóreczka. Jedna. Jedna. Nawet jednej. Ale przynajmniej nie podwajacz. No, podwajacz naprawdę dużo nam dał. Uwaga, trójka. Trójka. Jestem zawiedziony tym openingiem.
Jestem zawiedziony, naprawdę. Okej, tutaj nic nie mamy. Naprawdę? Nic? Nic? No przynajmniej mamy 400 podwajaczu. Trójka. I w ostatnim będzie czwórka. Ale lipa. Dobra, zobaczmy. O, 3320 kasy tutaj mamy. I nowy tutaj ten. Ciekawe, co to daje. Tu patrz, przeczytajmy. Byk może przerwać super atak i spowolnić wszystkich przeciwników. A, ja wiem, co to jest. Wiele razy już to dostałem od kogoś. Że walnęli mnie tym wiele razy. No, nie trafiliśmy postaci, tak powiem. Ale zobaczmy, jakie my tutaj oferty mamy. Może coś jeszcze. Mega Box za 60 gemów. Tu jest 60 gemów. Ale chyba nie kupimy, bo ja zbieram na następny karnet. To byśmy mogli kupić, ale ja bym... No... Dobra, zobaczmy, jakie mamy misje. Tutaj za bardzo nie mamy misji. Dlaczego tu jest pokazane tylko z karnetem zadymiarskim, jak ja mam karnet zadymiarski? A, bo jeszcze się nie odblokowało. Więc... O, zagrajmy sobie postacią, którą trafiłem na openingu karnetu do końca. Miałem wtedy chyba, brakowało mi chyba 40 rzeczy. Okej. Zobacz. O, to jest ta moja ulubiona. Ale jak zwykle nie mam internetu. A tutaj chodzi Stu, który się na mnie czai. No kurde, nienawidzę, jak nie mam internetu. Minus 3 pucharki, jak zwykle. No ja teraz już dawno w Brawl Starsa nie grałem, bo teraz się zajmuję inną grą, Fortnite'em. Ja Fortnite'a będę nagrywać, bo wczoraj nagrałem film, ale ten, no z Fortnite'a, ale ten film wejdzie pierwszy. O, ja bym bardzo chciał Maxa trafić. Oj, kliknąłem, żeby go wypróbować. A zresztą co nam szkodzi. On ma 4 pociski jako jedyny ze wszystkich postaci. Bije chyba tyle samo co Colta, ale no ulta ma fajnego, ale krótko on trwa. Spójrzcie. Nawet chyba przez całą mapę nie przebiegnie. No nie przebiegł.
A najdłuższy z ataków ma ten Amber ma najdłuższy atak ze wszystkich postaci. O. Ale ta szybkość wcale nie jest taka szybka. Ale uniki to ta szybkość pozwala robić. Spójrzcie. O, i trafił nas. Matko święta, nie mam internetu. Dobra, wyjdźmy z tego. I co my tu mamy? Jakąś wiadomość, filmy. Okej. O, i będzie jakiś inny zadymiarz, taki nowy. Nie, to będzie taki jakby glut, coś w tym stylu. I to będzie chyba z drużyny porucznika Ruffsa. I on będzie kosmitą, tak powiem. Dobrze, ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pa!